Nieczczenia takich osób jak profesor Bartoszewski, tylko robienie sobie po prostu parodii, gdzie cały świat się śmieje. Zaczyna nam grozić Rosja, zaczynają grozić Niemcy, a my nic nie możemy zrobić. My się pytamy jako ludzie młodzi, bo to, co się dzieje, to nie po to chyba walczyliście, no nie? Dziękuję bardzo.
Więc jeśli zapamiętałem, bo nie notuję, jeśli chodzi o apel smoleński, proszę Państwa, to właśnie musimy wydyskutować. Ja jestem przekonany, że gdybyśmy poznali nagrania z rozmowy braci, ja jestem 100% przekonany, że takie nagrania są. I kiedy poznamy, to wtedy się okaże, jaka jest prawda. Przecież nie rozmawiamy o kotkach, o ciociach, kiedy tu trzeba siadać, kiedy to nie chcą żołnierze wykonać rozkazu. Więc ktoś na to wpłynął i nagrania są. Tylko Stany na pewno mają, ale nie mogą powiedzieć, że cały świat podsłuchują, więc się nie przyznają. Rosja nie ma interesu. Ona chce, żebyśmy się kłócili. I w związku z tym na razie nie można wydębić oryginalnych nagrań, a wtedy byłoby wszystko oczywiste i proste. Teraz jeśli chodzi o Trybunał, ja już mówiłem Państwu, że umówiliśmy się, że zżynamy pomysły z całego świata na demokrację, a w tej demokracji są trzy równorzędne nogi tego stołu porozumienia. Ustawodawcza, wykonawcza i sądownicza. I nie wolno nikomu bez pytania się o poprawienie konstytucji. Nie wolno tu mieszać, nie wolno tu skracać, nie wolno zabierać. Nie wolno, bo wtedy się wpada w nieprzyjemności wielkie. A ci nasi teraz próbują tego dokonać.
Ale konstytucja nie jest w ogóle w tym momencie jako prawnym dokumentem, bo jest po prostu przekręcana.
No to panie.
Pan Ziobro sobie robi, co chce z nami, tak? No, jeden mały człowiek zrobił sobie marionetki, tak?
Po to jestem tu z wami. Zobaczcie mój kalendarz na Facebooku. Przyjadę cały kraj. Zobaczcie, jaka jest wasza koncepcja, jaka wasza jest, jaka dyspozycja. Czy dacie się poprowadzić, jak będzie trzeba. Ja po to jestem. I jeszcze jedną rzecz powiem, ja już nie chcę żadnego stanowiska. Prezydentem byłem, papieżem nie będę, bo oczywiste. W związku z tym to jest mi niepotrzebne, ale czuję się odpowiedzialny. Razem walczyliśmy, odnieśliśmy wielkie zwycięstwo. I to zwycięstwo nam psują, to zwycięstwo nam niszczą. I to wobec całego świata. Cały świat im mówi, a oni też spada. A oni Bolka sobie robią. Tylko dlatego, że oni wiedzieli. Przyjdzie czas, ja będę z wami. Ja was naprostuję jeszcze trochę, ale muszę wiedzieć, na czym stoimy. Czy jak będzie decyzja, że no trudno, koniec zabawy, no to czy będzie duże poparcie. To musi być duże poparcie, na razie wam powiem, jest 50 na 50. I w związku z tym nie można Żadnego ryzykownego ruchu wykonać, bo byłoby to, co z Powstaniem Warszawskim. Nie uzgodnili, nie sprawdzili, wypuścili bohaterski naród i wyrżnięto całą młodzież. I ja tego nie zrobię. Ja poprowadzić mogę was tylko do zwycięstwa i ostrożnego, bo taki mam charakter. I to mi się na razie udaje. Dlatego jeżdżę i pytam was, i przyglądam się, i notuję, patrzę, co chcecie, jak chcecie i czy dacie się tak jak w 80 roku poprowadzić, jeśli będzie taka potrzeba.
Panie prezydencie, jeszcze raz, jeśli mogę. Proszę nam powiedzieć, pan jest taką podstawą Solidarności. Proszę powiedzieć, dlaczego ta Solidarność tak się rozłamała? Dlaczego się rozdwoiła? Dlaczego pan, kiedy są uroczystości Solidarności, na tych uroczystościach nie bywa? Przecież to pan jest tam jedną z najważniejszych osób. Pan prezydent mówił, jeszcze momencik, pan prezydent mówił, że na początku było słowo, więc rozmawiać trzeba, tak?
Odpowiadam. Czas, odpowiadam.
I prowadzić do zgody. Powiem jeszcze jedno, co mnie, Polkę, bardzo boli. Pan prezydent ma przecież, tak jak większość z nas, podstawy chrześcijańskie, bo to widzę i obserwuję. I dlaczego jest tak, że na przykład pan prezydent jest na uroczystościach, chodzi mi o pogrzeb Inki, i pan prezydent wychodzi w czasie przemówienia obecnego prezydenta. Panie prezydencie, nie wolno mi jest pana pouczać, bo jestem malutki tylko człowiek, ale proszę, panie prezydencie, przecież gdy pan prezydent był naszym prezydentem, myśmy pana słuchali. I jak obserwowaliśmy, to pan prezydent Kwaśniewski nie wychodził wtedy, kiedy pan mówił. I po prostu chodzi o takie zwykłe, może miłosierdzie, bo taki rok w tym roku, ale panie prezydencie, trzeba pomóc.
Odpowiadam. Ja już rozumiem, odpowiadam czas.
Dziękujemy bardzo. Dobrze, już
Już odpowiadam.
Dziękuję.
pan prezydent się odnosi
Dziękuję.
Szanowni Państwo, otóż kiedy ja byłem prezydentem, była trochę inna sytuacja i jak zauważacie, starałem się nie zabierać głosu w miejscach świętych.
mało czasu.
Ja tam chodzę się modlić. I ja wiele razy rozmawiałem z biskupem Dudziem i mówiłem, księże biskupie, nie wolno tego robić. No, ale on robi swoje. Po co ci mało przemawia prezydent, może sobie orędzie wygłosić? Czy on musi do modlitwy się włączać? I w związku z tym, że uruchomiono w kościele politykę, to ja protestując demonstracyjnie Wybyłem z kościoła. To pierwszy numer. Potem jestem na Solidarnościowym. To znów ta sama sprawa. Tylko że tu było na koniec, więc mogłem wyjść. A tam zrobili na początku politykę. Więc co zrobiłem? Wziąłem książkę, zawsze chodzę z książeczką do nabożeństwa, wziąłem książeczkę, biskup sobie gaworzył, a ja czytam publicznie, czytam, pokazuję, że nie słucham. Proszę Państwa, zawsze to zrobię, ja oddzielam modlitwę od politykowania. Kościół ma swoje zadanie, ja jestem wierzący, za Kościół, za wiarę oddam życie. Ale nie mieszać. Proszę tego nie mieszać. Proszę, z tego wychodzą potem półpijatyki. A teraz Solidarność. Szanowni Państwo, no znowu, no pamięć jest krótko, bo pani jest młoda, ale przypomnijcie sobie, co to jest w ogóle, co to była Solidarność. Otóż jak nie możesz podnieść ciężaru, to poproś jeszcze, byś go podniósł. W tamtym czasie ciężar był Związek Sowiecki i komunizm. Kiedy to nam się udało wyrzucić, należało zwinąć sztandary Solidarności. Proponowałem to. Dziś by była czysta sytuacja. Dziś byśmy jeszcze raz wrócili do Solidarności na ten moment, bo się źle dzieje. Bym was wezwał do stoczni tych ludzi i byśmy powiedzieli, no co tu robić? Niszczą nasze zwycięstwo. A tak została grupa, dzisiaj chyba około 500 000 mają ludzi, która zostawiła sztandary i kiedy dobrze to je używają, nas uważają za zdrajców. A jaki wybór mieliśmy? I w związku z tym źle się stało, że nie udało się zwinąć sztandary, nie zniszczyć, tylko zwinąć. Jest inna sytuacja, w innych ubiorach idziemy do pracy.